Dobra, widzowie, wstajemy o piątej dosłownie dwadzieścia sześć. Jest jakaś, poczekajcie, jest piąta czterdzieści cztery i jedziemy na turniej o szóstej, wyjeżdżamy jakby. Nie, jest wcześnie. Mogło być wcześniej. No. Dobra, było małe cięcie. Wyjeżdżam. Nie, nic, nagrywam. Było małe cięcie, na szczęście jedziemy tylko do Warszawy. Tylko, bo raz jechaliśmy tam gdzieś za Łódź. Z tego mój kolega taki Karol nagrywał z TikToka. Też on tutaj nagrywa. Znowu było małe cięcie, bo myślałem, że coś mama do mnie mówiła, ale na szczęście nie. Także wyjeżdżamy o jakiejś szóstej i jedziemy do Warszawy z Ostrołęki. Mm. Jedziemy jakieś dwie godziny. Musimy przyjechać tam na jakąś ósmą. O ósmej trzydzieści jest waga, o dziewiątej piętnaście. O dziewiątej piętnaście zaczynamy zawody, waga, yy, wiek czternaście piętnaście. Yy, nie, sorry, wiek czternaście trzynaście. Yy, dwanaście chyba, albo dwunastego, dwunastego, nie wiem. Nie. I kurde, coś chciałam powiedzieć. O Boże. Taką głupotę widzowie odwaliłem, że to głowa mała, nie? Mm. Kurde, zapisałem się na jakiś turniej recytatorski. Hmm. Kurde, coś chciałem wam powiedzieć. A, sorry, że tak bez zapowiedzi turnieju. Ale no cóż, dobre cięcie, mama mnie woła. Dobra, także widzowie, spakujemy się razem, bo jeszcze spakowany nawet nie jestem, nie? Kurde. Kurde.
Czekaj, ja ci
Poczekaj. Yy, poczekaj. Mm, daj, ja cię podniosę, a ty weźmiesz? Dobra. Sorry. Dawaj.
Trzymam. Dzięki. Dobra. Także pakujemy się. Dobra. Na pewno Nintendo bierzemy. Bo nie wiem, jak ja będę grał od razu w Fortnite'a. Tele... A, telefon teraz przecież w ręce trzymam. Yy, dobra, słuchawki. Słuchawki wezmę sobie na szyję. Kurde. Nie mogę ich założyć. Słuchawki sobie na szyję założę, tak? Jakby. Czekajcie jeszcze chwilę. Na kaptur sobie założę. Dobra. Mam słuchaweczki założone. Chusteczki mam w kieszeni. Bo się strasznie smarczę. Jakby nie. Na pewno spakuję sobie jeszcze wodę i kanapki. Także zaraz przyjdę. Ja lecę. Czekajcie, cięcie zrobię, będzie szybciej. Dobra, mama na chwilę wzięła mój plecak. Także na razie się pakować nie będziemy, bo ona mi kanapki pakuje, nawet nie wiem, czemu nie da mi ich pakować sobie, ale ok. Yy, dobra. No, do spakowania nie będzie jakby jedzenia. To ogólnie spakujemy sobie Nintendo. Co jeszcze możemy spakować? A, no i jeszcze ten wierszyk. Chociaż ten wierszyk to no, może też... To sobie też w internecie mogę znaleźć, to nawet nie będę go szukać. Nawet nie będę go brać. Po co? No co? To chyba tyle z tego, co ja będę brać, tak ogólnie jaja. Hmm. Także co? Będę jeszcze nagrywać, jak będziemy jechać na ten turniej z drogi ogólnie, nie? Tylko że wtedy nie będę nic mówić, bo wtedy rodzice będą jakby to mogli słyszeć jeszcze. Może jak zejdziemy na jakąś stację benzynową, to rodzice pewnie będą wychodzić. Ja też to wtedy może coś się uda nagrać też. Eee, więc co? A będę nagrywać też ze stacji benzynowej. Ale to na razie by było na tyle. Więc ja na razie się żegnam, ale yy, jakby to nie jest jeszcze koniec odcinka, widzowie. To jeszcze nie jest koniec odcinka. Robimy cięcie i widzimy się w drodze.
No to go wtedy robicie, że jakieś miesiące tak braknie.
I wentylatorem. Zawsze takie rury wentylacyjne, to tam się nagrywa.
I to ciężko to jest, to nie? Objętościowo dużo zajmuje.
No, to sześć siedem zawsze.
John Newman, Love Me Again w Radiu Z za piętnaście minut, godzina siódma rano, osiemnastego lutego, ale chyba news będzie, co nie?
I załadunki
Halo.
Fajnie, fajnie.
Pięknie śpiewają.
Najlepsza robota.
Dzisiaj będzie piękny dzień, czego wszystkim życzę. Pozdrawiam serdecznie, Iwona.
Kosy pięknie śpiewają R T J.
O, no, zobacz, tu masz policja. Komentarz. No tak, bo tutaj przecież ten, no to Czarek tu pracował.
No to
No. Ty komenda Bielana współpracował. Czekaj, prosto czy w prawo? Prosto, prosto. Później w lewo.
później w lewo.
No nie, jeszcze. A, dobra, Ukraińca złapali.
Ukraińcy?
Tak.
I dotarliśmy, widzowie, jesteśmy w szatni już.
Co?
Także co, ja się szybko przebieram i lecimy na turniej.
Co?
Dobra, ja przebrany już, widzowie, jestem. No, jesteśmy już tutaj, ja jestem przebrany cały. Także co? Turniej, jakiś maczek albo K F C i do domu. Także to by było z dzisiejszego odcinka chyba na tyle, chyba jeszcze nie wiem. Ale subujcie, łapkujcie z dzwonem oczywiście, żeby was nie ominęło więcej takich filmów. A ja żegnam. Dobra, wróciliśmy już z tego turnieju, widzowie. Jesteśmy już w domu. Z drogi powrotnej nic nie nagrywałem, bo prawie cały przespałem chyba. Nawet nie wiem. Yy, jesteśmy już w domu. L E D nie pogaszono oczywiście. Yy, Dalej włączona. No co, wróciliśmy do domu. O, medal wam pokażę, ten jest taki specyficzny. Patrzcie. Za trzecie miejsce oczywiście trzeci medal. Za trzecie miejsce, o. Taki. Jakby to jest takie, taka połówka, nie? Ja wam wytłumaczę czemu. Bo jakby tego turnieju były trzy fazy. Kiedyś była pierwsza, czyli też jedna połówka. Teraz ta połówka i jeszcze będzie w czerwcu chyba kolejna jakby połówka tego. Więc to jest jakby medal, który... A później się to wszystko jakby złącza w taki jeden medal. Yy, lecę. Czekajcie chwilę cięcia. Dobra, już jestem. Ledwo co jakby wróciliśmy. A plecak jeszcze musiałam rozpakować, nie? Uff, także jesteśmy już w domku. W sumie to nie ma co robić. Jakby na razie to ja będę odpoczywać. I zobaczymy, co będzie następne. Jaki następny odcineczek leci. Ale planuję jeszcze dzisiaj coś nagrać. I dzisiaj albo jutro to wstawić, nie? Jakby jutro odcinek na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wleci, nie? Także to, to by było na tyle. Subujcie, łapkujcie i